Przepraszam bardzo. Dzień dobry. Szukam ojca dziecka pani Jurewicz.
To ja.
No ja mam informację dla pana Adriana Kubackiego.
A to ja. Ale tu jest prawdziwy ojciec. Może pan mówić przy wszystkich. Jak sytuacja?
No dobrze. Pani Jurewicz urodziła w sposób naturalny, czuje się dobrze, dochodzi do siebie.
Jest! Wiedziałem! A co z młodym? Co z moim synem?
Maluch jest wcześniakiem, ale waży 1600 gramów, także na tym etapie ciąży to jest całkiem niezły rezultat. Teraz przejdzie rutynowe badania i trafi do inkubatora.
Ale to zaraz, to oni nie wyjdą tak szybko do domu?
Państwo chyba nie rozumiecie. Dziecko nie oddycha samodzielnie. Jest cały czas pod respiratorem.
Co? Ale jak to?
Nie, nie, spokojnie, to normalnie u tak wcześnie urodzonych. Ja jestem lekarzem. Ile dostał w skali Apgar?
3 punkty. Słaba reaktywność i problem z oddychaniem, ale to tak jak pan mówił, no, to nie jest nic niezwykłego w takiej sytuacji.
No ale wszystko będzie dobrze, tak?
Będzie cały czas zdrowie monitorowane, a to badanie skali Apgar będzie powtórzone jeszcze kilka razy.
Jasne.
Przepraszam, dziękuję.
Dziękujemy.
Ale że... Co to znaczy?
Spokojnie.
Nie no, będzie dobrze, tak? No musi być dobrze.
Będzie dobrze, ale musimy poczekać, okej? Spokojnie, spokojnie, panowie.
No dobra, co to są te 3 punkty?
Słuchajcie, info z pierwszej ręki. Zuzka właśnie urodziła i czuje się okej, ale niestety dzidziuś nie oddycha samodzielnie i trafił do inkubatora. Ja pewnie sama nigdy nie będę mieć potomstwa, więc czuję, że ten berbeć, który właśnie przyszedł na świat, jest też tak jakby moim dzieckiem. Jakby to powiedziała Mela, przesyłam mu dużo pozytywnej energii.